No ja też na początku nie. Może później.
Na <laughs> koniec też będzie się kampiła? Na koniec?
Nie wiem, zobaczymy no.
Boże, tactical.
Zobaczy się. O kurde, wiertara.
Widzisz ta skrzynka, Ez? O nie, to tam smocze złote gówno.
A wiesz, co ja dostałam?
No.
Z pazika. Oj, typie. No czemu ty tak robisz? To jest...
Chodźcie, debilki, ja was tak chcę zjeść.
Typie, co ty robisz? Już dostałeś dwa hity. Spokojnie, typie. Mamusia... Oj, kraka masz, ojejku, przykro mi. A ja mam spazika. Do widzenia. O, typie, jesteś bardzo mądrym człowiekiem, jak widać.
Idę podjeżdżasz typa. Nie boję się.
No i dobrze, nie bój się, Bambiku.
Gry piwką.
Nie no, chłopy kolapsują, nie? A ja już straciłam wszystkie macy, nie? Zostało mi 300 maców. Ja muszę ich zabić.
Poziom, nie wiem jak ty.
Ja mam już set 102, 102. Dobra, typie, chodź tu, bo ja muszę cię zabić, bo ja nie mam maców. Proszę, przyjdź tu szybko. No, mi to mówisz? Dostałam lagi! Zlagował mi się cały serwer, rozumiesz? I przez to zdechłam, bo mi się cały serwer zlagował. A to nie przez ping, po prostu. Lag serwera.
O, ma pompę! Pierdalam. No, łak idzie.
O, motherfucker, majne, majne. Majne oczy nie wierzą tym, co widzę teraz. Kurna mać, typie.
Mi nie chce mi dać normalnej pompy, tylko jakoś pojebana czyściowa pompa.
Ale moje oczy nie wierzą.
Jebany.
Puszczę mnie zabije, to ja nie wiem, powieszę się.
Cio, bo teraz chłopie podjeżdża. No nie, no spocuch! Czemu tu są spocuchy?
Dajcie starą mapę, dajcie starą mapę, debile jebani. Albo weźcie, zróbcie tak, że dwie mapy połączcie, że połowa tej, połowy tej. Wiesz, o co chodzi, bo tak.
No może być, no tak też mogliby zrobić.
To dajcie tą lewą stronę, gdzie to jest hotel, ten opuszczony, to ja będę tam latał. Na turnieje. Bo tam była zajebista miejscówka dla mnie na przykład. Tam było chyba 5 skrzynek. Ej, przez schodzi koń. A nie, tam auto jedzie, to nie idę przez schodzi koń. Nie,
O Boże, zleżysz. Zmieniam zdanie, nie biję się z nimi.
tu huk masz? Mam już 22 kilo, 20.
Ale borowiki. Easy kill.
Byłam się na matce, debilu.
Chłop dostaje 48.
Ja lecę do strefy.
Co?
Lecę na tą, gdzie ja... Kurwa, hot drop jest. Dobra, lecę tam. Pierdolę to. Hot drop to hot drop. A, laga! Laga mam! O chuj, ile ludzi tu leży.
Ja pierdzielę.
Ja tylko czuję się.
Ja pierdzielę. Najbardziej stresujący pojedynek w moim życiu. Najbardziej.
A co Wiktoria już stoi została? Mam gówniarza, widzę.
Muszę zamknąć, bo ja nienawidzę światła. Ja muszę szybko spieprzyć z tej strony, bo tyle tu ludzi jest.
Wiedziałam, że to jest zasadzka, chłopie, co ty sobie myślisz? Chłop mi położył spaza i myślał,
<laughs> Nie gadaj.
że ja się nie domyślę, że stoi sobie spazik po prostu na środku i on myślał, że...
Umarłem! Ale to już przesada. To jest przesada. Że przez takie gówno można umrzeć. Kurwa, ja bym zdechnął. Połowę mi życia odjęło. Skoczyłem z wodospadu. Dostałem połowę damage'a, wiesz? Nie wiem jak.
Oj, przepraszam. O, tutaj co? Nie wiem, ja zawsze ginę przez jakieś gówno. Chłop zawsze dostaje mega dużo. A, ty miałeś loła, chłopie, dobra, bo nawet nie wiedziałam.
Tyle ci się nie. Ale tu na twoją miejscówkę, kochana, co ty gadałaś.
O. No, on mi daje za stówę, a ja mu...
Strefa na mnie.
Chłop dostaje za 27, on mi daje bombę, że mi zostaje 9 HP, rozumiesz? <laughs> Nie, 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 nie. No i zdycham, bo... Nie, no.
O bo.
No podjedź mnie już.
Ej, ja pod wodą widzę wszystko. Ty nie wiem, czemu alfa jest taka dziwna moja. W burzy nic nie widzę. Łukiem gra. Ej, on dostał blankshota z emki. Chamstwo w państwie, ludzie. Dostał 3 razy blankshota z emki. Jebany chuj. Czwarty raz blankshot. Nie, dobra, ta gra jest upośledzona. Ja chuja, on nic nie dostał. Dobra, pierdolę to. Mój aim, autor aim. Gdzie? Pierdolę to. O.
Ja popsuję się, pierdolę to. Turniej, kurwa mać. Ja sam nie byłem. Ty mają karę i faza.
200 IQ.
Tak.
200 IQ mam.
Czemu? Bo słyszę, że też masz...
A chłop już nie może dostać przez ścianę, nie?
Tak.
Chłop już nie może dostać przez ścianę.
Nie znam apteczka jest kochana.
A on dostał nawet nie przez ścianę, tylko po prostu.
Mam tylko takiego debila, który...
O! Nagrało się? Chyba tak. A, dobra, jestem dead.